Cześć wszystkim, Darzbór. Witam Was w kolejnym odcinku Kaszubskich Łowów. Jesteśmy dzisiaj na podchodzie, na obwodzie 120 za jeleniami. Jeszcze nigdy jelenia nie strzeliłem i mam nadzieję, że to w końcu będzie ten dzień, kiedy strzelę swojego <laughs> pierwszego jelenia. Łanie czy cielaka, to już zobaczymy, co Bór podarzy, czy w ogóle podarzy. Także co, my będziemy szli. Poluję dzisiaj z karabinu 308 Atom. Używam takiego pastorału, stable sticka. Zestaw no Delta i ciśniemy przed siebie. Mam jeszcze GoPro. Postaramy się coś takiego, nie wiem, pokombinujemy z tymi kamerami, żeby coś fajnego wyszło i myślę, że będzie fajny odcinek, także zapraszam wszystkich jeszcze raz, Darzbór. Ciśniemy. Trzeba załadować. <laughs> Jesteśmy już na tym polu, takim śródleśnym i z tyłu za mną jest ambona, zaraz pokażemy. I teraz jest plan, żeby obejść tutaj te pola, tam z tyłu są też kolejne takie mniejsze pola i zobaczyć, czy coś w drodze do tych pól może coś spotkamy, a jak nie, to przyjdziemy w to miejsce. Tu jest jedna część pola już zorana, druga część tam z tyłu też, ale jest jeszcze, są dwa kawałki łąki, także na trawę jelenie mogą przyjść, na łąkę sobie. Także zobaczymy. No ale myślę, że teraz się udamy właśnie w tamtym kierunku, na tą łąkę i wtedy wracamy, zobaczymy i sobie usiądziemy. Myślę, że wtedy tak będzie taki dobry będzie pomysł. Także idziemy.
No to chodź, idziemy. My się pójdziemy w tamtym kierunku.
Tam białego jest na końcu co?
Co? Co tam jest?
Kamień? Na końcu białe takie?
No biały to kamień. Pewnie. Te jelenie wychodzą tu, z tych stron, tutaj z tej strony. Raz miałem, że z tyłu mi wyszło, ale chodź zobaczmy. Z tyłu coś chyba chodzi w lesie. Nie wiem, czy grzybiarze, bo dzisiaj było bardzo dużo grzybiarzy, ale coś z tyłu chodzi. I przed sobą mamy, zaraz przechodzimy przez taki lasek i mamy już tą łąkę wśródleśną, gdzie tam też stoi ambona. I będziemy teraz szli tak troszkę naokoło, spróbujemy, żeby nie zostawiać za dużo na polu takiego zapachu. Pójdziemy naokoło tam i spróbujemy się tam dostać i wtedy będziemy lecieć szybko z powrotem, bo już się robi taka pora, że mogą zacząć wychodzić, także ciśniemy. <laughs> Jest git. Nagrywa się. Poczekaj. Lis. Lis chodził.
Cześć wszystkim, Darzbór. Jak widzieliście w ostatnim odcinku, polowaliśmy z Eweliną. No niestety do strzału nie doszło. No nie było tych jeleni. Łani dokładnie. A sezon na sarnę jeszcze nie był rozpoczęty. Teraz już bodajże jest drugi. Nie, przepraszam was, jest piąty dzień otwarcia sezonu na sarnę, kozę i koźlęta. Także jesteśmy tutaj dzisiaj w takim pięknym oto miejscu. Za sarną dokładnie. Wiem, że jest też tutaj sporo drapieżników, bo tu zaraz obok są... Tu jest wioska po prostu. <laughs> No, to było w czas. Ja wcale tego nie ustawiałem. <laughs> Po prostu przyszedłem, gadałem o drapieżnikach, a pod nogami pióra. Także idziemy spróbować. Mam zamiar, nie ma tu żadnej ambony. Nie chcę chodzić, bo zresztą zaraz zobaczycie. Tu jest taka łąka, w miarę spora łąka i wtedy na dole jest rzeka, na którą pewnie zimą pójdziemy na kaczki. Ale w tym momencie właśnie wchodzę tu na tą łąkę, idę i stanę. Poczekamy sobie przy jakiejś remizie i będziemy po prostu wyczekiwać na te sarny lub lisy. Podejrzewam, że lisy mogą nawet już teraz tutaj być, bo ostatnio jak byliśmy z mamą na spacerze z psami, to w takiej porze już sobie lis skakał po polu i widać, że one tu są zrelaksowane, bo tutaj za bardzo nikt nie zagląda od nas myśliwych tutaj w tą stronę, bo to jest blisko jest granica. Ja muszę tu ciszej gadać, bo tu mogą być już kozy. Także zobaczymy, co bór podarzy. No na tych zeszłych odcinkach niestety nie było żadnego strzelania. Nie było zwierzyny pozyskanej, ale były za to piękne ujęcia, a w tym odcinku, znaczy w tym odcinku, w tej części odcinka postaramy się nadrobić braki z zeszłych odcinków, także ja nie przedłużam gadaniny. Najwyżej będę wstawiał coś, samą głosówkę, bo jak będę tak gadał, to nic nie przyjdzie, także do zobaczenia. <laughs> Szczerze wam powiem, że nie wiem, czy tutaj nie zostać, bo jest to fajne miejsce. Jest fajnie do strzelania, bo jest w dół. Piękne miejsce. I teraz tam na dole płynie rzeka Radunia. I już tłumaczę, dlaczego zmieniliśmy tamto miejsce, chociaż było bardzo obiecujące. Zmieniłem je z powodu po prostu ludzi w lesie. No, jest u nas wysyp grzybów i ludzie naprawdę, ci grzybiarze chodzą po lasach od rana do wieczora i trzeba na to brać bardzo dużą poprawkę.
Także stwierdziłem, że po prostu tamto miejsce opuszczę, pójdę sobie gdzieś dalej poszukać tej sarny, może na bardziej otwartym polu i nie będę tam ryzykował. Także nie przedłużając, zwinąłem się stamtąd i poszliśmy bardziej na otwarte pola poszukać tej sarny lub lisa. Także Was teraz zapraszam do dalszej części tego odcinka. Miłego oglądania Wam życzę.
Co to jest? Bardzo dużo sarna koza. Bardzo dużo. Po drugiej stronie stoi pięknie. No tam są domy. I nie będziemy strzelać, ale jest ogromna. No. Powiem wam tak. Po drugiej stronie stoi teraz właśnie na mnie, patrzy się koza z koźlęciem. Tam jest druga koza. Wszystko jest tam, po drugiej stronie. Jeszcze chyba w tym dole też są. Nie. Także dzisiaj się chyba wszystkie kozy z koźlętami wybrały na drugą stronę. O, biegną. Nie wiem, czy będziecie widzieli. Przez pole biegną. Ale ja se myślę, że ja se chyba pójdę troszkę. No, tam coś jeszcze na polu stoi. Co to jest? Taka ciemne? A. O kurna. Raz, dwa, trzy, cztery. No i widzicie, tam są domy. Nic człowiek nie zrobi. To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem sarn po drugiej stronie. A tu co to jest? To jest pobuchtowany przez dziki. Ha.
Nic, pójdziemy tu, postoimy chwilkę, zobaczymy. Idziemy z powrotem. Tam myślę, że jak będzie się już robiło tak ciemno, to będzie większa szansa niż tutaj. No i te sarny tam sobie pewnie teraz hacają. No i zobaczymy. Grunt, że widziane. No piękny widok. Kurde, wyciągnąłbym aparat. No musicie mi uwierzyć na słowo, że to jest piękny widok. Stoją w takim ładnym rządku. Zobaczymy. Postaliśmy, postaliśmy. Wracamy się teraz tam. Staniemy tam przy takim ogrodzeniu. I poczekamy, może jakiś lis wyjdzie. Bo tutaj na razie to tylko zając wyszedł. I to, co ja tam widziałem po drugiej stronie pola. Już nie wiem, ile tam ich było, 6, 7. I nic więcej ja tu nie widziałem. Także widzicie, tak to wygląda. No, idziemy, ja myślę, wracamy. Zobaczymy tam jeszcze tylko, czy coś pod lasem będzie. I jak nic nie będzie, to nic nie będzie, wracamy do domu. Także módlmy się, żeby tam coś było. Bo tym pardem was nie chcę straszyć, to tak strasznie, strasznie w tym wygląda te nagrania, że poczekam chyba do zakupu jakiejś lepszej lunety takiej nocnej, żeby móc się z wami podzielić takimi nagraniami, bo to teraz, nie ukrywajmy, to nie jest taka przyjemna jakość, to jest jakość tylko taka, żeby móc sobie zweryfikować strzał jedynie, bo no nie jest to nic ładnego. Także mówię, z tymi lisami poczekam, a jak lisy będę strzelał najwyżej i nie będę jeszcze miał takiego urządzenia lepszego, no to będę <laughs> pożyczył od mamy. <laughs> Także Nic nie można tak wszystko nie idzie zaraz zrobić, sami wiecie. Wszyscy dobrze wiedzą, że to tak nie jest. Einfach, jak to się mówi. No. Także powoli zbliżamy się do sezonu zbiorówek. Teraz no ja się nie mogę doczekać, naprawdę. Lubię zbiorówki, lubię ten nastrój. Idzie się pośmiać i tak dalej z kolegami. Można porozmawiać w ogóle, bo tak większość czasu to ludzie nie mają czasu, żeby się spotkać i pogadać. A to jest taki, te zbiorówki to według mnie to jest takie właśnie fajna okazja na integrację, na porozmawianie z kolegami, jak co tam u nich i tak dalej. Także zobaczymy. No. Także ja myślę, że się z wami wstępnie chyba będę żegnał. Albo nie. Albo jeszcze nie. Ale co chciałem powiedzieć. Subskrybujcie, lajkujcie. To naprawdę pomaga w zasięgach, bo jak nie będziecie... Ja widzę dużo ludzi, że na przykład komentuje, systematycznie komentuje, a nie mają subskrypcji jeszcze tego kanału, także no fajnie by było. Ale to już nie zmuszam, tylko tak przypominam, że jest taki guzik czerwony, subskrybuj i wtedy macie na bieżąco, jak klikniecie jeszcze taki dzwoneczek, to już w ogóle. No nie zbliżamy się, muszę być baczny i czujny, także wrzucam was na głowę. Wrzucam was na głowę i zobaczymy, co tu jest. O, tam coś jest. Tam jest chyba lis. Czyż to jest coś? Tak, to jest lis. Próbuję ptaki łapać.
Tak więc udało się spotkać tego upragnionego lisa już w drodze powrotnej do samochodu.
I jestem zmuszony wam opowiedzieć, co się tam działo, bo niestety nie ma nic widać, ale jest słychać tylko ten piękny strzał, to echo niosące się tam daleko, daleko. Ale powiem wam, jak to było z podniesieniem go, bo to też nie było tak łatwo, bo ja nie miałem tą termowizję, ale na tym polu tam, na tej łące była wysoka trawa i szukałem go po tym strzale 20, chyba 15 minut. Chodziłem w tej trawie, nie mogłem go znaleźć. Zimno już było, mokro i tak dalej. I stwierdziłem, że po prostu odpuszczę dzisiaj i wrócę tam jutro z psami i zobaczymy. Psy na pewno mają lepszy węch i łatwiej znajdą takiego lisa, jeśli on tam faktycznie leży. Powiem wam szczerze, miałem takie wątpliwości, <laughs> ale no jak widać, zaraz wam podeślę zdjęcia następnego dnia, jakie zrobiliśmy, jak znalazłem już tego lisa. Także polowanie było naprawdę udane. Chociaż mówię, to koniec tego polowania, nie byłem taki szczęśliwy jak już następnego dnia, jak go faktycznie znalazłem i leżał tam 15 metrów od tego miejsca, gdzie go tam właściwie szukałem, bo lis musiał chyba odskoczyć, albo po prostu ja nie mogłem znaleźć tego miejsca. No ale myślę, że tym akcentem właśnie się z wami pożegnam. Bardzo wam dziękuję jeszcze raz za to, że oglądacie mój kanał, że oglądacie moje odcinki, że jesteście ze mną. Bardzo wam za to dziękuję. I co? No i trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Na razie, Darzbór, trzymajcie się, cześć.